Cześć, witajcie, jestem Golden, więc w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam jeszcze raz, jak dodać własne rodzaje rządów z własnymi flagami i nazwami rządów, tym razem z własnym państwem, które dodaliście sami. Dostałem właśnie taki komentarz, czy nagrałbym coś takiego i mówię tak, nagram chętnie. Także pierwsze co, to musimy ową cywilizację stworzyć, także wejdźmy sobie do Age of History. Dobra, widzowie, tak jak jesteście w grze, to wchodzicie w edytor, stwórz cywilizację i dodajecie nową. Ja sobie na przykład zrobię Zjednoczone Królestwo Polskie. I dobra. Teraz na przykład sobie tyle nam wystarczy. Flag się na razie nie bawcie flagami. I na przykład teraz dobierzmy sobie taki kolor. O, tak jest. Taki jest dobry. Jest taki fajny. Ok. No i teraz możemy sobie już wyjść w zasadzie z gry. Wchodzimy, widzowie, w pliki naszej gry. Wchodzimy w Game, Civilizations Editor. I na przykład tutaj zachodzimy to ostatnie, bo tutaj stworzyliśmy to. I tutaj mamy na przykład flagi. Teraz ja sobie wejdę do Photoshopa i pokażę wam, co zrobić. Dobra, widzowie. Także teraz musimy sobie przeciągnąć tą flagę i po prostu jedną z tych flag przyciągamy sobie tutaj do na przykład Photoshopa. I ja na przykład sobie teraz wejdę w normalne flagi, bo tam na przykład mam taką flagę, która też mnie interesuje, której nie muszę zmienić. Sobie na przykład to po prostu tutaj skopiuję. Proszę bardzo. I ok. I teraz mogę sobie to wyeksportować. Dobra. I zapisz. Klikamy. O. I teraz chcemy to zamienić. I klikamy tak. Dobra. Teraz musimy wziąć sobie tą kolejną flagę. W Civilizations Editor z tego samego, czyli tą drugą tutaj. I bierzemy ją tutaj. Czyli na przykład teraz też sobie wyjdziemy, jeszcze raz wejdziemy teraz te mniejsze flagi. Weźmy sobie pol i sobie też skopiuję tą flagę tutaj, nie? Możecie też po prostu je podmieniać. Wiecie co, nie? Ale ja to po prostu robię tak, że dla innych, gdyby ktoś nie wiedział, jak to zrobić, nie? Ojej, zepsułem. Klikamy do znowu eksport jako PNG i zapisz. Klikamy i już mamy flagi zrobione. Ale teraz, żeby na przykład zmieniała nazwa wtedy, kiedy To mamy. No to na przykład możemy sobie wejść w Civilization, to jeszcze raz editor. Skopiujmy sobie tutaj całą nazwę tego. Ok. Możecie tutaj stworzyć nowy dokument tekstowy. Nazwijcie go tak jak tutaj. Teraz nazwijcie tutaj, jak chcecie, żeby się nazywało nasze państwo. Na przykład ja chcę, żeby się nazywało na przykład po angielsku i potem się tłumaczyło na polski, zaraz wam to powiem. To ja chcę sobie, żeby się nazywało Zjednoczone Królestwo Polskie, no to piszę, muszę napisać United Kingdom of Poland. Tak, dobrze to zrobiłem. Mogę to już zamknąć i teraz tutaj musimy wejść w widok, musimy zaznaczyć sobie tą opcję, musi być zaznaczona. I teraz wchodzicie sobie, zmień nazwę, zaznaczacie sobie tutaj to i usuwacie to. No i tak. Poczekajcie. A poczekajcie, wezmę sobie to na przykład w inne miejsce. Na przykład tutaj to sobie przesunę. Oj. Zmienię sobie tutaj jeszcze raz nazwę. Żeby nie było tego .txt. O tak. Tak jest ok. I teraz klikacie sobie Ctrl X, wchodzicie w Civilizations i tutaj po prostu dajecie ten pliczek. Ok, jak już to zrobiliście, to teraz przydałoby się po prostu dodać flagi, co nie? No to jeszcze możemy sobie wejść w Civilizations Editor i to po prostu skopiować. Skopiujcie to sobie. Oj, czekajcie. Skopiujcie to sobie. A już możecie sobie oznaczyć tę opcję. Wchodzicie w flags, flags H. I teraz jak już musicie to wkleić i teraz na przykład tutaj usuńcie, że to, co jest po podłodze. I ok, i macie tutaj tą flagę. Teraz wejdźcie sobie jeszcze raz w Civilizations Editor. Aha, coś zepsułem, poczekajcie. Dobra. Jak już to macie, to co sobie kopiujecie. Jeszcze raz wchodzicie sobie w flags i dajcie Ctrl V i usuwacie to, co jest po podłodze, czyli na przykład to FL, co nie? Ok, i macie to zrobione. Teraz na przykład chcemy, żeby nam się zmieniały, żeby po prostu nam się zmieniały, jakby to powiedzieć, o, nazwa państwa, dobra. Wchodzicie sobie wandle.pl, ok. I teraz na przykład sobie kopiuję, możecie, i teraz sobie dajecie Entera, nie? I teraz musimy znaleźć po prostu to ID państwa, czyli a ID państwa to jest to tutaj, nie? Nazwa tego na przykład folderu. Dajemy sobie, oj, Tutaj dajecie sobie Ctrl V, spacja, równa się i tutaj dajemy na przykład Zjednoczone Królestwo Polskie. I tutaj dajecie na przykład sobie podłoga M, co nie, że jak będzie monarchia w kraju. Teraz na przykład to sobie możemy skopiować. Oho, czekajcie, tutaj coś źle zepsułem. O, ok. Na przykład to teraz sobie też znów kopiujecie. I na przykład tutaj będzie Zjednoczona Polska. I tutaj będzie bez tego M, nie? I proszę bardzo. I teraz mamy nazwę. Spróbujmy sobie teraz wejść do Age of History. Wejdę sobie na tutaj moje scenariusze, które sobie tak dawałem. Na przykład tutaj, nie wiem, w Krakowie dodam sobie to Zjednoczone Królestwo. O, a sorry, Zjednoczona Polska, Zjednoczoną Polskę muszę sobie dodać. I teraz, i mamy. Bo domyślnie ustawia nam się jako demokracja, czyli jeśli M, to będzie wtedy się nazywać wtedy, jak będzie monarchia w kraju. A tutaj na przykład, jak nie ma tego M, to by to będzie domyślnie, czyli musicie wpisać Zjednoczona Polska na przykład, w moim przypadku, żeby to wyskoczyło, bo tak będzie się domyślnie nazywać to państwo. I tak to wygląda, dodaliśmy to sobie. Teraz na przykład mogę sobie to usunąć. I teraz jeszcze Wam pokażę na przykład z flagami, jak to dodać. Inne flagi na przykład, jak będzie się zmieniać rodzaj rządów. To możecie sobie zamknąć. Wchodzicie w flags. Na przykład tutaj wejdę sobie w pol. W sumie to nie muszę wchodzić sobie w pol, bo sobie tutaj tylko wejdę w pol. Wybiorę sobie tutaj flagi. Pol. Sobie skopiuję to i wkleję. To po prostu sobie tutaj nazwę pol. Sobie muszę nazwać to item ID moim, to poczekajcie. Jeszcze raz sobie muszę je przypomnieć. Tutaj. I dobra, i wejdę sobie tutaj. Wejdę sobie w pol. Jak mam to pol kopia, po prostu to nazywam o tak. I a, czekajcie, klikajcie sobie tak, bo gdzie to jest, gdzie to jest?
Czekajcie, bo tutaj wejdę, co sobie znajdę tylko, bo tutaj sobie tylko ustawcie, na przykład jak chcecie, żeby to była flaga, kiedy będzie monarchia, to tutaj sobie dopiszcie po prostu podłoga M, nie? Po prostu ID, rodzaj rządów. I tutaj sobie na przykład, żeby to była domyślna flaga kraju, na przykład jak nie będzie monarchii. No dobra, i teraz na przykład jak macie to swoje państwo, no to sobie tutaj wpiszecie w moim przypadku Zjednoczona Polska i to będzie wasza domyślna flaga. Jak będzie zmieniać się na monarchię, to będzie taka flaga, nie? Będzie demokracja, komunizm, to możecie się tym pobawić po prostu. Powinniście już wiedzieć, jak to zrobić. Liderów może w kolejnym innym odcinku pokażę, jak to zrobić, jak będziecie chcieli. Napiszcie komentarz. To by było na tyle z tego. Dzięki wam w ogóle za obejrzenie tego filmu. Widzimy się już w kolejnym. Mam nadzieję, że się przydał i chodziło o to, co właśnie chciałeś, drogi widzu. Zapraszam was bardzo serdecznie na Discorda, bo akurat robię sobie nową edycję Discorda i na razie tam czatu nie ma, więc chwilę będzie trzeba poczekać. I właśnie, wakacje, wakacje, wakacje. Dzisiaj się właśnie zaczęły. Z tego powodu zrobimy sobie dzisiaj live'a, albo już jest. Nie wiem, zobaczymy. Najpierw sobie tak zmontuję i pewnie zrobię live'a. Także dzięki za obejrzenie, widzimy się w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, łapkujcie i eo!